Pierwszy dzień w nowej szkole. E, e, e,
Hmm, daj mi ołówek.
e, Okej. Okay. O nie, spóźnię się do szkoły. E, e, e,
Hej, co tam?
e,
<laughs>
a,
Niedobrze, na pewno to słyszały.
O nie!
e.
Czy to ty?
Nie, to on!
Mm. Żartujesz sobie? Nie trafisz na tablicę honorową.
Honorową? E, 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 Okej. Hmm, będę od was lepsza. O, e, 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 o, mm, pora na naukę.
A. A. Hmm. O. Hmm. Hmm. Ha. Ha.
Słuchajcie, dziś dzień siłowania na rękę.
Ha, łatwizna.
E, e, siłowanie na rękę? Nie uczyłam się tego.
Gotowi?
Ha. Hmm. Dalej. Ha.
Hmm.
Start!
A, tak.
Świetnie, Zak. <laughs> Gratulacje.
Hmm.
A ty, młoda damo.
Nie!
E? Hmm. Aha.
Jak oni to robią?
Co? O, chcesz spróbować? A?
Wow!
Uderz. A, a?
E, U, N, E,
Mm. Okej, okej, czekaj. Popchnij go.
E, o, E, dam radę.
O? E. E.
Hmm.
Pała.
O. Mm. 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 Już rozumiem.
Dwa, zero. Zero, zero.
Kto to zrobił? Pała, jak zawsze. Pała, pała, pała! Jesteś dobra w czymkolwiek?
Tak, zaawansowana.
Eee, co to?
Pokażę?
Mm?
Proszę.
Mm. A. Zak, rozwiążesz to? To chyba nie jest dobry sposób.
Hmm.
Potrzebujesz pomocy?
Okej.
Okej. Mm.
Eee, potrzebujesz pomocy w nauce?
Tak, proszę.
Zgoda. Okej, chodźmy.
<laughs> Um?
Najpierw jedzenie na siłę.
E.
Nie, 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 nie.
Hej, to moje.
Lekcja pierwsza, zdrowe jedzenie.
Hmm. Ups.
Lepiej zjedz to.
Ups.
Hmm. Hmm. Okej, możesz go zjeść.
Gratulacje, Maja! Jesteś najlepsza w szkole!
Taki piękny sen.
Hmm. Hmm.
Dam radę.
Ha? Mm, chodź ze mną.
Tak!
Tak! <laughs>
Tak!
Pamiętajcie, żeby rozwijać nie tylko mięśnie, ale i mózg.
Mhm, tak.
Wspaniale! Chodzenie na rękach. <laughs> Tak. Tak. Szóstka! Szóstka!
Mhm. W końcu same szóstki. Jeszcze tylko boks.
Witajcie! W niebieskim narożniku mamy dziś Kyla! Wiem, że możesz ją pokonać! W różowym narożniku mamy Maję! Jest bardzo dobry. Patrz, ile osiągnął. Gotowi? Start! Dalej! Dajesz! Ta! O! O nie! Ta!
Wow! Mamy zwycięzcę!
Tak, oszustka!
Gratulacje! Uczcijmy to!
Tak!
A? Nie poszło, kolego. Maja mistrzyni! Maja mistrzyni!
A. Dobra robota.
O nie, dlaczego ja?
Dość! Ha.
Ha?
Ha. Ha.
Mm.
Ha, ha.
To wszystko przez ciebie!
Witaj w klubie, stary!
Wow.
Możecie wyjść, kiedy to przeczytacie.
A. A? Wow! Ta kara jest jak zbawienie!
Ja mam lepszy pomysł.
O.
O, wow!
I jeszcze.
Okej, już wystarczy.
O. Ha.
Wow!
Łap go! Łap go!
O. A. O.
Wow!
O.
Co się stało?
Uff.
Pa! Pa wszystkim! Mhm.
O, hej mała, piękny uśmiech.
Hmm. Hej.
O, aha, albo i nie.
Nie? Teraz lepiej. Kolejna skończona. Następna.
O, muszę iść.
Skończyłem.
Hmm. Tylko poczekaj, już ja ci dam nauczkę.
O nie, jesteśmy uwięzieni.
Ha, musisz iść na siłkę.
A? Na siłownię mówisz?
Jesteśmy uwięzieni.
Hmm, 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 hmm. Hmm. Mam! Użyjemy szybu wentylacyjnego.
O?
A?
Cicho, idziemy.
A? E, e, e. Ale nie jesteś za ciężki.
A?
Hmm. Hmm. Musimy poszukać innego wyjścia. Hmm. Hmm. Aha, wiem, gdzie szukać. A to po co?
A? Ha, znalazłem! E?
Łatwizna!
Zgadzam się. Okej, pa, mam nadzieję, że już się nie spotkamy. E? A? Nadal zamknięte.
No co ty? Chyba żartujesz.
O nie. A, utknęliśmy tutaj, ej, pomocy!
Wypuśćcie nas! Serio jesteśmy uwięzieni w szkole? No.
Może to wcale nie tak źle. Chemia na życzenie. Całodzienne czytanie. A potem znowu chemia. Hmm, ja tu zdecydowanie nie pasuję. Hmm. Hmm. Hmm.
A.
Wspaniale! A?
Co to jest?
O co ci chodzi?
Nic tu po nas!
Musimy przygotować się do walki.
Ten kolor nie pasuje. Pokaż się!
E, powodzenia!
Rozmiar się nie liczy.
Idziemy.
No dalej, gdzie jesteś, mały tchórzu?
Co ty robisz? Chowaj się, chowaj!
Czysto! Raz, dwa, cztery! Widzisz coś?
Nie. Ej, przestań!
Co?
A? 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 Poddajemy się!
Hej, co wy robicie? Przestańcie! Hmm. Okej.
A? A? A?
A, to była ona! Jak coś, to się nie wystraszyłem. Ha.
Do swoich klas, ale już!
Ha, fajnie było.
Tak.
Hmm?
Musimy to kiedyś powtórzyć.
Hmm.